Cześć, witajcie na kanale Promocje Czas. Dzisiaj zaglądamy do Dino Market, żeby sprawdzić najlepsze promocje i okazje, które obowiązują w tym tygodniu. Jeśli chcesz zaoszczędzić na codziennych zakupach i złapać prawdziwe hity cenowe, koniecznie obejrzyj ten film do końca. W tym odcinku pokażę Wam świetne rabaty na produkty spożywcze, mięso, nabiał, owoce i warzywa. Super ceny na artykuły domowe, wszystko, co przyda się w kuchni. I nie tylko. Najciekawsze oferty, które mogą zniknąć z półek w mgnieniu oka. Nie przegap tych promocji. Dino Market często ma świetne oferty, ale trwają one tylko przez ograniczony czas. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał i wciśnij, aby być na bieżąco z najlepszymi okazjami. Twoje wsparcie to dla mnie ogromna motywacja do tworzenia kolejnych filmów.
I to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że znalazłeś coś dla siebie w aktualnych promocjach Dino Market. Które oferty podobały Ci się najbardziej? Daj znać w komentarzu. Chętnie poczytam Wasze opinie. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i wcisnąć dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych promocji i najlepszych okazji na zakupy. Dziękuję, że byliście ze mną. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Udanych zakupów!